Cześć, mam na imię Bogna, jestem fizjoterapeutką. Wstajesz rano, przeciągasz się i nagle ni stąd, ni zowąd zauważasz, że nie możesz ruszyć głową z powodu bólu. Dlaczego tak się dzieje i jak sobie z tym poradzić, opowiem Ci w tym filmie. Prawdopodobnie miałeś źle dobraną wysokość poduszki podczas spania na boku i mięsień, który był skrócony przez dłuższy czas, przy nagłej zmianie pozycji nie zdążył się rozciągnąć, napiął się automatycznie i tak mu już zostało. Za chwilę pokażę 3 ćwiczenia, aby to szybko naprawić, ale najpierw chcę, żeby była jasność w kwestii wysokości poduszki. Poduszka powinna mieć taką wysokość, aby idealnie wypełniać przestrzeń między naszą głową a barkiem, tak aby głowa i kręgosłup szyjny był w linii z resztą kręgosłupa. Nie może być zbyt wysoka, bo wtedy nasz kark jest zgięty i te mięśnie są skrócone. Nie może być też zbyt niska, bo wtedy te mięśnie są rozciągnięte, a te na dole skrócone. Załóżmy, że boli nas lewa strona. Pierwsze ćwiczenie polega na tym, aby cofnąć podbródek, zgiąć go do mostka, tylko w niebolesnym zakresie i teraz spójrz do przeciwnej kieszeni. Obniż lewy bark. Możesz również dołączyć dociśnięcie głowy drugą ręką. Jednak pamiętaj, aby ćwiczenie odbywało się w bezbolesnym zakresie. Oddychaj głęboko, przytrzymaj w ten sposób do 20 sekund. Odpuść rękę i z kolejnym wdechem wróć do pozycji wyjściowej. Drugie ćwiczenie to skłon boczny w przeciwnym kierunku do bolesnego, czyli prawe ucho do prawego barku, lewy bark obniżony, tak samo zresztą jak prawy. Znowu możesz docisnąć ręką. Oddychaj spokojnie. Pamiętaj, aby ćwiczenie odbywało się w bezbolesnym zakresie. Czekamy co najmniej 20 sekund na rozluźnienie. Odpuść rękę i z kolejnym wdechem wróć do pozycji wyjściowej. Trzecie ćwiczenie polega na połączeniu dwóch pierwszych. Cofamy brodę i kierujemy ją do mostka. Pomalutku patrzymy w kierunku przeciwnej kieszeni i przechodzimy do pozycji prawe ucho do prawego barku. Pamiętaj, żeby oba barki były cały czas obniżone. Następnie spójrz do przeciwnej kieszeni i wróć do zgięcia. Jeszcze raz.
Przy okazji rozciągnijmy również drugą stronę. Nasz kark na pewno nam za to podziękuje. Po kilku powtórzeniach wróć do pozycji wyjściowej. Mam nadzieję, że te ćwiczenia i wskazówki pomogą Ci poradzić sobie z porannym bólem karku. Do zobaczenia w kolejnych filmach.